Fani Eurowizji krytykuja Aleksandra Sikore i Sierockiego za występ w TVP. Tegoroczna edycja Eurowizji już od samego początku budzi skrajne emocje. Już po preselekcjach wyemitowanych przez Telewizję Polska część widzów głośno wyrazala swoje niezadowolenie z powodu wyboru Blanki na reprezentantkę naszego kraju. Krytycznie o występie piosenkarki rozpisuje się też internauci i dziennikarze muzyczni, którzy zarzucają wokalistce plagiat i nieudolne kopiowanie scenicznego wizerunku Ariany Grande. W obronę 23-letnią autorkę słów wzięła natomiast Doda, która zaapelowała do fanów, by docenili Blankę za włożone w występ pracę i trzymali kciuki za jak najwyższe miejsce Polski w europejskim konkursie. Niestety już w pierwszym dniu finałów tegorocznej Eurowizji wielu fanów ponownie poczuło się rozczarowanych. Najwięcej negatywnych komentarzy spływa w kierunku prezenterów, którzy poprowadzili w TVP półfinał w Liverpoolu. Wszystko dlatego, że gospodarze bardzo często mówili do widzów jednocześnie. Po co oni gadają obaj, skarży się w sieci jeden z fanów na Aleksandra Sikore i Marka Sierockiego. Przy okazji pojawili się głosy krytykujące Telewizję Polska za niezaproszenie do studia stałego eksperta od Eurowizji, Artura Orzecha. Wyrzucili najbardziej kompetentnego komentatora Eurowizji w postaci Artura Orzecha. To niech teraz się bujaja z tymi amatorami wiernymi władzy, można przeczytać na facebookowym profilu konkursu. Brak szacunku dla widza, dodaje kolejny internauta. W pierwszym półfinale na scenie w Liverpool Arenie wystąpili reprezentanci 15 krajów. Faworytami słuchaczy byli m.in. artyści z Serbii, Finlandii, Norwegii, Szwecji, Czech czy Izraela. Ostatecznie do kolejnego etapu udało się awansować muzykom z Chorwacji, Mołdawii, Szwajcarii, Finlandii, Czech, Izraela, Portugalii, Szwecji, Serbii i Norwegii. Niestety melomani nie kryli rozczarowania poziomem występów. Zero wokalu w tych występach, tylko robienie z siebie klauna na scenie, i to kwalifikuje się do finalu. Z roku na rok coraz bardziej przypomina to cyrk, a nie konkurs, w którym prezentuje się światowej klasy muzykę. Najwidoczniej sposób na wyjście do finalu jest bardzo prosty, zamiast pokazać swój talent wokalny, wystarczy zrobić z siebie debila przed kamerami na scenie, napisał w jednym z komentarzy oburzony internauta, który nawiązywał zapewne do wyjątkowo kontrowersyjnego występu reprezentantów Chorwacji.
To był jednak dopiero pierwszy z trzech etapów wielkiego finalu 67 konkursu Eurowizji. Kolejnych finalistów poznamy po drugiej serii koncertów, które odbędą się już 11 maja o 21:00. Wtedy też na scenie zobaczymy Blankę. Czy piosenkarce uda się awansować do końcowej fazy konkursu? Przekonamy się już niebawem.